Hej! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj bardziej pogadankowy vlogmas. Mam nadzieję, że Was trochę nie przestraszy. Jeszcze na wstępie chciałabym Ci bardzo podziękować, że kliknąłeś w ten film i że mnie wspierasz. I co? Bez przedłużania zaczynamy. Dzisiaj porozmawiamy na temat może dla niektórych straszny, ale ostatnio właśnie o tym dużo myślałam, szczerze. Yy, sobie tak myślałam, co by się stało, gdybym wiedziała teraz, że jakby za rok by mnie nie było. Jakby ja wiem, że to jest strasznie jakby strasznie słabe pytanie, ale tak zaczęłam o tym myśleć. Zadałam sobie takie to pytanie. Nie dlatego, że wiem, że za rok umrę, <laughs> bardzo bym nie chciała i jeśli chodzi o śmierć, no to jednak chyba każdy chce jak najdłużej żyć, tak mi się wydaje, i czerpać z tego jak najwięcej, ale za rok po prostu mam osiemnaście lat i to jest już taka jakby pewna, jakby pewny kolejny etap w Twoim życiu. Co bym zrobiła z moim czasem, który i tak, i tak jakby przeleci, i tak, i tak ten rok będzie? Jak moje myślenie by się zmieniło, gdybym właśnie tak zaczęła myśleć, gdybym po prostu mm, chciała sobie znaleźć priorytety w moim życiu. Raczej nie miałabym już wtedy czasu na jakieś fake friends, jakąś taką toxic przyjaźń, yy, takie wampiry po prostu energetyczne. Nie miałabym czasu na takie osoby. Nie miałabym czasu na użeranie się nad takimi osobami. Na pewno bym zrezygnowała z jakichś takich przyjaźni. Nie bójcie się po prostu powiedzieć nie. Najważniejsza jest wasza energia, najważniejsze jest to, jak wy się czujecie. Pomyślcie po prostu, czy naprawdę to jest warte waszej energii, waszego czasu. Myślę, że też rodzina na pewno byłaby na pierwszym miejscu. I to jest właśnie niesamowite. Myślę, że nad tym można też się rozwinąć. Oczywiście są różne przypadki, ale jednak wydaje mi się, że rodzina może zostać na całe życie. I dlatego często o nią nie dbamy aż tak, jak na przykład dbamy o swoich przyjaciół. Aktualnie w naszym wieku właśnie nastoletnim bardziej myślimy o przyjacielach, właśnie o spędzaniu czasu z nimi, no bo co w sumie oni najbardziej nas rozumieją, co rodzice myśl sobie myślą, przecież oni to w ogóle... To jest inne pokolenie, oni w ogóle nie wiedzą, o czym my mówimy. A jednak nie, jednak oni też to przeżyli, jednak też byli nastolatkami i mimo, mimo że może w innych czasach, innej generacji, nie generacji Z, ja myślę, że właśnie dlatego po prostu, że gdzieś z tyłu głowy wiemy, że rodzina zostanie na zawsze, to po prostu nie dbamy o nią aż tak bardzo jako przyjaźń, bo oczywiście przecież w przyjaźni ktoś może nas zawieść, może odejść, może stwierdzić, że nasza przyjaźń nie ma sensu, więc dajemy strasznie dużo z siebie, a potem się na przykład okazuje, że nagle już ta przyjaźń wygasła, a jednak rodzina została. Więc tak zostawiam Was z tym. Możecie napisać w komentarzu, czy też się z tym zgadzacie, z tym przemyśleniem odnośnie rodziny, czy też tak może mieliście, albo macie, albo właśnie sobie zdajecie sprawę, że tak macie, albo na szczęście tak nie macie. Po prostu dla Was zawsze rodzina jest na pierwszym miejscu.
Dajcie znać w komentarzu, jestem bardzo ciekawa. I dzięki temu pytaniu odkryłam sobie takie bardzo malutkie, ale bardzo sentymentalne marzenia, które chciałabym zrobić. I nie mówię, że muszę zrobić je w przyszłym roku albo w tym roku, ale po prostu to, co mi zależy, żeby zrobić w życiu, żebym była mega ukontentowana ze swojego życia. Bo gdybyś na przykład pomyślał sobie, że za rok już tutaj Ciebie nie będzie, nie wiadomo, co jest po śmierci, dużo osób w różne rzeczy wierzy, ale po prostu załóżmy, że za rok już tutaj Ciebie nie będzie. Czy siedziałbyś na telefonie i scrollował TikToki? Czy byś leżał całe dni w łóżku, spał? Oczywiście regeneracja jest bardzo ważna i czasami też przydają się takie dni, kiedy tylko po prostu jesteśmy na telefonie i scrollujemy i odpoczywamy, ale tak jakby zaczęłam o tym myśleć i, i zrobiłam właśnie taką listę, co chciałabym zrobić tutaj, na tej planecie, planeta Ziemia, <laughs> w tym moim życiu. I dzięki temu jakoś tak dostałam takiej motywacji, żeby nie tracić czasu właśnie na siedzenie na telefonie, tylko właśnie, żeby korzystać z życia. Że na przykład jak ktoś Cię gdzieś zaprasza, nie wiem, na jakąś imprezę albo na jakieś wyjście i mimo że Ci się strasznie nie chce, to po prostu idziesz. Okej, i ja rozumiem, na przykład nie chce Ci się, bo nie wiem, miałeś strasznie ciężki tydzień i to jest właśnie taki dzień na regenerację i nie idziesz, spoko. Ale jeśli po prostu za każdym razem odmawiasz, bo po prostu Ci się nie chce, czemu? Jakby może się okazać, że znajdziesz miłość swojego życia na tej imprezie, albo może się okazać, że bardzo fajnie będziesz się bawić, znajdziesz super przyjaciół, kolegów, e, poznasz właśnie nowe osoby, może zaczniesz korzystać po prostu z dnia i nie zaczniesz wstawać, nie wiem, o dwunastej. To na przykład zawsze marzyłeś o e, prowadzeniu kanału na YouTubie, ale zawsze się bałeś, o Jezu, co inni pomyślą. Naprawdę, jakby co Cię obchodzi, co inni będą myśleć o Tobie? Założyłam tego YouTube'a kompletnie nie myśląc, co inni będą o mnie myśleć, tylko po prostu walczę o marzenia swoje. Po prostu chcę realizować moje marzenia, chcę robić to, co kocham i chcę tak cieszyć się z mojego życia. Więc na przykład jeśli myślisz, że o, bo rodzice kazali mi zostać doktorem. No dobra, ale czy ty chcesz zostać doktorem? Jakby, czy twoi rodzice są tobą? Jakby, czy oni potem będą żyć twoim życiem jako doktor? I taki nieszczęśliwy doktor? Okej, może masz jakby stabilność finansową, rodzice są z ciebie dumni, masz poparcie w nich, ale robisz to, to czego nie kochasz. Ja na szczęście mam wielkie wsparcie w moich rodzicach i strasznie to doceniam i bardzo dziękuję, bo mogę robić to, co robię i jestem tutaj teraz w Monachium i spełniam się i, i spełniam moje marzenia i moje wyznaczone cele. A gdy nie, jakby naprawdę sobie nie wyobrażam właśnie zmuszania siebie do czegoś przez całe życie, I takie trochę zmarnowanie swojego życia tak naprawdę. Jakby po co? Po co się zmuszać do czegoś, czego nie lubimy? Oczywiście nie mówię tutaj o takich rzeczach, które musimy i tak i tak zrobić, typu, nie wiem, odkurzyć pokój albo umyć naczynia, bla, bla, bla. Ale mówię właśnie o takich rzeczach, o takiej pasji. Myślę, że dzięki temu pytaniu można zacząć żyć. Można tak się po prostu obudzić. Często ludzie mówią, że jak właśnie byli już tak blisko śmierci, to nagle y, to zmieniło kompletnie ich życie. Że później na, na przykład właśnie jak przez całe życie byli nieszczęśliwi i na przykład robili jakąś smętną pracę, której nienawidzili, ale mieli dobry z tego przychód, więc wszystko było okej, tak? No i nagle właśnie był ten wypadek, ale ta osoba przeżyła i nagle po prostu dostała olśnienia, że ej, ale ja tego nie lubię robić, po co ja w ogóle mam to robić? Naprawdę możesz robić to, co kochasz i możesz zarabiać z tego pieniądze, możesz być finansowo bardzo dobrze ustawiony, tylko to wszystko zależy od Ciebie. To zależy od Ciebie, czy spełnisz swoje marzenia, czy osiągniesz te, ten sukces. Polecam zrobić taką właśnie sobie listę rzeczy, co po prostu jest Twoim największym marzeniem, które po prostu musisz zrobić. I jeśli tego nie zrobisz, to nie ma mowy, że się stąd ruszysz. Coś w tym stylu. Ja wiem, trochę to brzmi dziwnie, ktoś może pomyśleć, Jezu, Nina, w ogóle o czym ty mówisz, czemu ty tutaj mówisz o śmierci, ale jakoś po prostu mi to pomogło, więc stwierdziłam, że może Wam też to pomoże. Mogę Wam też przeczytać parę rzeczy z mojej listy, którą stwierdziłam, że chcia- chciałabym się z Wami podzielić, może kogoś to zainspiruje. Masz taki dzień, że ci się po prostu nic nie chce, ale to nie jest taki dzień regeneracji, tylko po prostu ci się autentycznie nic nie chce. I najchętniej to byś poleżał w łóżku przez tydzień. Jeden dzień okej, ale tydzień? Tydzień marnowanie trochę swojego życia. Pomyśl, to już byś miał jeden tydzień w plecy. Dlatego dąż do celu. I nie bój się, nie bój się, naprawdę. Ja bym korzystała z każdego dnia. Czyli na przykład jakbym właśnie dostała propozycję, że ej Nina, chciałabyś gdzieś z nami wyjść? Oczywiście! Prawdopodobnie wstawałabym codziennie o piątej trzydzieści i chodziła na codzienne spacery, czyli robiłabym to, co sprawia mi przyjemność. Może nie wstawałabym codziennie o piątej trzydzieści. Trzeba się wyspać, trzeba się zregenerować, ale właśnie takie na przykład spacery, one mi sprawiają wielką przyjemność i taką rzecz mogłabym robić codziennie. Pewno wyjechałabym za granicę, czyli spełniłabym moje największe marzenie, o którym po prostu wszędzie mówię, czyli wyjazd na Malediwy, bo za niedługo ich nie będzie i chciałabym to zobaczyć. Chciałabym zwiedzić Azję, chciałabym polecieć do Kenii. Azję to w ogóle całą bym chciała zwiedzić, więc po prostu zwiedzić świat. I jeśli na przykład będę miała taką możliwość, to oczywiście, że pojadę i zwiedzę. Chciałabym mocno przycisnąć social media, czyli właśnie vlogmasy, robić, żeby właśnie się dzielić wszystkimi moimi takimi, takimi myślami, moim życiem, po prostu pokazać, zmotywować Was, przekazać Wam tą moją pasję, moje spostrzeżenie na świat.
Po prostu chciałabym się dzielić tym. Chciałabym bardzo wystąpić w jakimś filmie. Bardzo, to jest takie moje wielkie marzenie. Na pewno zrobiłam sobie tatuaż. Um, mam już pomysł, co bym chciała, ale jeszcze nie wiem gdzie. Wszyscy zawsze mi mówili, że mam okropny głos. No i to prawda, no w sumie no nie mam dobrego głosu. Ale chciałabym napisać właśnie swoją piosenkę. Yy, może nie będę ją jej śpiewać, może ktoś inny najwyżej ją zaśpiewa, ale po prostu chciałabym tak coś spróbować innego oprócz tańca. Jeśli nie, jeszcze nie znaleźliście swojej pasji, to po prostu szukajcie. Naprawdę, nigdy się nie poddawajcie. Szukajcie, to może być naprawdę coś kompletnie w ogóle, czego byście kompletnie się nie spodziewali. Właśnie na przykład może lepienie garnków to będzie wasza pasja i odnajdziecie się w tym bardzo. Albo na przykład zaczniecie gotować, albo piec, albo robić kawy i to po prostu będzie wasza pasja, i albo na przykład uczenie się nowych języków i porozmawianie się ze wszystkimi. Po prostu korzystajcie, korzystajcie z każdych, z każdych możliwych propozycji, typu na przykład wydaje wam się, że nie lubicie go-kartów, czyli tych takich szybkich aut, albo właśnie na przykład szybkich aut, bo się boicie i nagle wsiądziecie i po prostu poczujecie, że to jest wasze powołanie. Nigdy nie jest za późno, naprawdę, nigdy nie jest za późno, jak nagle pójdziesz na pierwsze zajęcia taneczne i masz, nie wiem, czterdzieści pięć lat. Oczywiście, że nigdy nie, nigdy nie jest za późno. Walcz o marzenia, walcz o, o swoją pasję. Dzięki pasji człowiek żyje, dzięki pasji człowiek żyje pełnią życia i, i czuje się spełniony. Chciałabym obejrzeć jak najwięcej wschodów i zachodów słońca. Chciałabym na pewno jeszcze spędzić cały dzień w kuchni, spróbować jakichś nowych przepisów i tak się podszkolić właśnie w kuchni. Pojechać na pewno jeszcze raz do Energylandii, jeszcze raz skoczyć z spadochronu, czyli zrobić coś ekstremalnego, żeby tak właśnie serce zaczęło bić. Już raz skoczyłam ze spadochronu i słuchajcie, naprawdę nie ma się czego bać. Jest to wspaniałe doznanie. Jeśli będziecie kiedyś mieć taką możliwość, to zdecydowanie polecam. Bardzo. Ja w siódmej klasie podstawówki pierwszy raz skoczyłam ze spadochronem. To był akurat mój ostatni raz, ale na pewno chcę powtórzyć. Oczywiście wtedy macie drugą osobę, która jest za wami, takiego jakby eksperta, który po prostu wszystko za was robi, a wy po prostu tylko patrzycie na te piękne widoki i przeżywacie wszystko. Chciałabym otworzyć własny sklep baletowy, ale to już może się nawet niedługo zdarzyć. Chciałabym na pewno z Różą zrobić cały dzień na tak i myślę, że to niedługo zrobię. Jak wrócę, może to będzie jeden z vlogmasów, gdzie Róża po prostu będzie mi zadawać jakieś pytania, będzie mi coś kazała robić, ja będę zawsze mówiła tak. To może być straszne, ale myślę, że będzie fajne. Prowadzić jak najwięcej warsztatów tanecznych i lekcji online. Niedługo myślę, że od nowego roku powracam z lekcjami online. Więc jeśli ktoś już się nie może doczekać, tak jak ja, to jej! Wszystkie informacje niedługo pewnie podam i na Instagramie, i tutaj na YouTubie, więc wyczekujcie. Żeby być na bieżąco, to zapraszam do subskrypcji oczywiście. To taka akurat moja lista, którą właśnie wypisałam, kiedy raz jeździłam sobie na rowerku w czasie rozgrzewki i sobie tak właśnie zaczęłam myśleć.
Nad życiem, nad sensem życia. Mam nadzieję, że tym oto pytaniem otworzyłam Wam trochę bardziej oczy na świat i może bardziej właśnie zaczniecie doceniać swoje <laughs> życie i to, co macie. Bardzo polecam pisać codziennie, za co jesteście wdzięczni. Tutaj wstawię Wam takie właśnie fajne zdjęcie. Wczoraj oglądałam film bardzo fajny, bardzo polecam. Tutaj też Wam wstawię zdjęcie na Netflixie, gdzie właśnie to była taka rozmowa z psy- psychoterapeutą. Pięć rzeczy, trzy rzeczy, za które jesteś dzisiaj wdzięczny. I najlepiej, im one są mniejsze, tym lepiej. Więc z tą oto wdzięcznością Was tutaj zostawiam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Buziaki, pa pa!